Siemaneczko, wariaty. Pierwszy raz po kurwa, trz-, kurde, po trzech miesiącach. No, niedługo mnie to nie było, długo, nie wiem, no nie jeździłem ogólnie wcale trzy tygodnie prawie. A tutaj nie byłem ze trzy miesiące. I to, co porobiliśmy, no, wymaga zajebistego odświeżenia. A wygląda to źle. Trzeba tu kupę pracy. Żeby było to jeszcze tyle czasu, co tej pracy, no to by było zajebiście, to by się tu działało. Ciężko, ktoś tu zapierdzielał nawet na hulai, obczajacie? <laughs> Przejadę się traską, którą wcześniej robiliśmy. Teraz wygląda to jak zjazd po dżungli, ale przejadę się, zobaczę.
Get my finger on the trigger, cause a nigga can't be happy with bitches with a gun thinking this shit is a recipe. Walking up to me with a motherfucking weak limp. All hell, bitch, long live a motherfucking pimp. Known as a player on the women, cause I got clout. If he just my pimpin', then I gotta take his ass out. No doubt, suckers try to clown on a young nigga. Heard that I'm slanging yeah, yo, cause a nigga bang. Nigga reaching for my Glock, then I put a bullet in his chest. Feeling in the wrist, dress, fresh in your ass, confess. Creeping down the street, saw the police on my license tag, thinking that a nigga don't know. Bitch, I got it bad, following me up. But you think that I don't notice it. Now they wanna pull me over time for some shooting trick. Three or four car full of them fucking coppers. See, caught my nine back, now I'm shooting at they ass cheek. Caught they ass licking on the edge of that fucking life. Shot a pimp and spade drill and we keep it shit.
Ej, siemanko ludziska. Powiem wam, wybrałem się kurwa na przejażdżkę rowerową, ale tak kurde grzeje.
Oh. My mamy takiego suchara w ryju, że nawet gadać mi się nie chce.